Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, dwudziestego sierpnia. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Ezechiela. Pan skierował do mnie te słowa. Synu człowieczy, powiedz władcy Tyru, tak mówi Pan Bóg. Ponieważ serce twoje stało się wyniosłe, powiedziałeś, ja jestem Bogiem. Ja zasiadam na boskiej stolicy w sercu mórz, a przecież ty jesteś tylko człowiekiem, a nie Bogiem. I rozum swój chciałeś mieć równy rozumowi Bożemu. Oto jesteś mędrszy od Daniela. Żadna tajemnica nie jest ukryta przed tobą. Dzięki swej przezorności i sprytowi zdobyłeś sobie majątek, a nagromadziłeś złota i srebra w swoich skarbcach. Dzięki swojej wielkiej przezorności, dzięki swoim zdolnościom kupieckim, pomnożyłeś swoje majątki i serce twoje stało się wyniosłe z powodu twego majątku. Dlatego tak mówi Pan Bóg. Ponieważ rozum swój chciałeś mieć równy rozumowi Bożemu, oto dlatego sprowadzam na ciebie cudzoziemców, najsroższych spośród narodów. Oni dobędą miecze przeciwko urokowi twojej mądrości i zbezczeszczą twój blask. Zepchną cię do dołu i umrzesz śmiercią nagłą w sercu mórz. Czy będziesz jeszcze mówił? Ja jestem Bogiem, w obliczu swoich oprawców. Przecież będziesz tylko człowiekiem, a nie Bogiem w ręku tego, który cię będzie zabijał. Umrzesz śmiercią nieobrzezanych, z ręki cudzoziemców, ponieważ ja to postanowiłem, mówi Pan Bóg. Ten fragment mówi o zaślepieniu, o zaślepieniu pychą. Dzisiaj widzimy, jak Pan Bóg kieruje proroka Ezechiela do władcy Tyru, żeby powiedzieć mu o tym, że jego pycha go zaślepiła, że zapatrzył się w siebie, w swoje zdolności, w swoje umiejętności. To słowo zachęca mnie do dwóch rzeczy. Po pierwsze, do tego, żeby być nieco podejrzliwym wobec tego, co mam w sobie, wobec swoich myśli, wobec swoich przekonań na swój temat, bo być może nie widzę całej prawdy o sobie, bo jestem zaślepiony swoją pychą. A druga rzecz, słuchać tego, co mówią ludzie na mój temat. Tego, co mówi mój spowiednik, mój przyjaciel, ci, którzy mówią czasami i boleśnie, ale mówią prawdę o mnie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.